Dzień dobry, dzień dobry kochani, witamy Was w sklepie PEPCO. Słuchajcie, lecimy do dziesięciu tysięcy, już jest dziewięć tysięcy trzysta, także dziękuję Wam bardzo. I na początek mamy, e, takie piękne koszyki. Ja widziałam pomarańczowe chyba i szare i nigdy nie mogłam natrafić na te różowe. Zobaczcie, i są dwadzieścia pięć złotych, e, w stylu boho, bardzo ładne. I tutaj mamy torbę, później Wam je pokażę. Słuchajcie, dzisiaj w, w odcinku jest tyle nowości, czekajcie do końca, naprawdę będzie sztos. E, tu mamy podusie czterdzieści razy sześćdziesiąt centymetrów za dwadzieścia pięć złotych. I jak widzicie, z tej strony jest taka prążkowana, z drugiej strony jest gładziutka, bardzo miła w dotyku. Dobra, odkładamy. Jak damy radę. <laughs> Słuchajcie, wpadłam do PEPCO prosto ze szpitala. Moja córcia połamała palca i, e, i byłyśmy w szpitalu. Także nasiedziałam się na sorze, ale to nic, później wpadłam jeszcze do PEPCO. Zobaczcie, mamy następną, e, z takimi, e, pomponami. Ona jest tak jakby z lnu, tutaj z drugiej strony. czterdzieści trzy na czterdzieści trzy centymetry za trzydzieści złotych. Za trzydzieści złotych, dobra, wpycham ją tu. Czekajcie do końca, zobaczycie, jakie przepiękne rzeczy będą. No, sama byłam w szoku, że tak wpadłam tutaj i wszystko to jest. dwadzieścia złotych, kocyk sto trzydzieści na sto siedemdziesiąt centymetrów. Odkładamy go tutaj. Za dwie dyszki to naprawdę, e, spoko cena. Następnie mamy świeczuszki. Taka biała, w, jak widzicie, w takim przeźroczystym szkle. I ona kosztuje siedem złotych, dwadzieścia godzin palenia tej świecy. Poczekajcie, wepchnę ją tam do tyłu, żeby mi nie zbiła. Tu mamy większą za piętnaście i dwadzieścia pięć godzin palenia. I tu mamy jeszcze większą. Nie wiem, czy dam radę ją podnieść. Y, dwadzieścia złotych i trzydzieści pięć godzin palenia. Jest tu dzisiaj tak dużo ludzi. Jest w weekend zawsze, w, bo jestem tutaj akurat w galerii. E, tu mam, macie różową. To jest naprawdę bardzo dużo ludzi i <laughs> ciężko mi się nagrywa. Czasami muszę się tu wyginać. No ale ja ich rozumiem, bo sama wpadam do galerii. No i słuchajcie, tu mamy doniczki. Te przepiękne nowości, które są już w moich przeglądach. Jeżeli nie oglądaliście, zapraszam, e, na przeglądy wcześniejsze. I zobaczcie na to. Były piękne podusie, pamiętacie? Były takie podusie do położenia na krzesełko. A teraz mamy, już Wam mówię za ile. Za trzydzieści złotych, sto piętnaście na czterdzieści siedem centymetrów. Takie, e, poduszki na krzesła. Słuchajcie, na lato. No prześliczne. Prześliczne. Zobaczcie, jak one wyglądają super. Mają tutaj takie sn-, sznureczki.
I z drugiej strony są takie same. Poczekajcie, trochę poproszę moją córcię, żeby mi tutaj podtrzymała, tylko tu zaraz, zaraz, o, okej. Chwyciła drugą wolną rączką, zdrową. Tu ma taki zatrzask, tutaj ma sznureczki, jak widzicie tutaj się zgina, no naprawdę za trzydzieści złotych to jest po prostu sztos. Materiał bardzo miły, naprawdę bardzo, bardzo miły, bardzo miły w dotyku, na pewno fajnie się będzie siedziało, mięciutkie. Także jak macie gdzieś jakieś takie większe sklepy, czy w ogóle Pepka, to wpadajcie. Tu mamy w kolorze szarym, a tu jest taka zieleń. Tu jest zieleń. Szkoda, że nie ma e, tamtych innych kolorów, które były właśnie tak jak ten pierwszy. Tamte kolory również były bardzo, bardzo fajne. Tu Wam pokażę jeszcze lampeczkę taką solarną. Taki domek za dziesięć złotych. Jak tutaj już jesteśmy, może ktoś potrzebuje do ogrodu. Zobaczcie, jaka fajna. Co my tutaj jeszcze mamy? Nie, to jest pobite. To już Wam chyba pokazywałam. Tak, to Wam pokazywałam. I tu mamy lampeczki za trzydzieści złotych. Te, które wszystkie, wszyscy szukają i ja również też. Tylko oczywiście śpieszyłyśmy się na pogotowie i nie wzięłam kasy. Mam nadzieję, że nikt ich nie wykupi i że one będą na mnie czekały. Tak, także tak to jest. Zawsze jak e, człowiek ma przy sobie kasę, to a tego nie chcę, tego nie chcę, tego nie chcę. A jak nie wzięłam z tego wszystkiego, tylko na paliwo, to, <laughs> to są moje lampki. Tu mamy torbę za osiem złotych z takim napisem. Z drugiej strony jest po prostu w tym kolorze, w tym, w tym, w tym kolorze tego lnu. Tu za dwadzieścia złotych mamy taki wianuszek. Teraz zbliżają się komunie. Jak widzicie, to stoi na takiej półeczce komunijnej, ale nie musicie kupować tego na komunie, na komunię, bo naprawdę bardzo ładnie się prezentuje. Także tu macie taki wianuszek i jak widzicie, e, jakieś pocztóweczki na komunię. No i następna nowość, dwadzieścia pięć złotych. E, takie LEDowe lampeczki. No po prostu jak to zobaczyłam i stałam przed tym i patrzę, patrzę i dopiero, o matko, jakie to ładne. Dopiero zobaczyłam, że to w ogóle <laughs> jest, nie widziałam tego. Także dziesięć razy, patrzcie, wracajcie się, naprawdę ja się wracam po parę razy i znowu idąc dziesiąty raz zauważam, że jest coś nowego. Z-, tutaj sobie wrzucacie dwie baterie. Jak widzicie, tam na końcu jest, e, e, taki plastikowy pojemniczek, pojemniczek, niech będzie pojemniczek. Na baterię wrzucacie sobie dwie baterie i to fajnie, e, świeci. Następnie mamy za trzydzieści złotych takie plastikowe, e, nie ledy, tak, ledy, przepraszam, ledy na baterię, długość dwa pięćdziesiąt pięć i świecą światłem ciepłym.
Co my tutaj jeszcze mamy? Czy ja coś widzę jeszcze nowego? No widzę, przecież zawsze jak przyjdę do galerii, to, to tutaj są fajne rzeczy. Za dziesięć złotych takie lampeczki z takimi kolorowymi pomponikami. Wrzucamy dwie baterie i to prześlicznie świeci. E, tu mamy takie jakby żaróweczki. Ja takie żaróweczki kiedyś jeszcze zakupiłam sobie w Anglii. Również świetnie to wyglądało, jak one się paliły. Dokładnie tak jak na tym zdjęciu. Te kosztują dziesięć złotych. Również wrzucacie dwie baterie i sobie to zapalacie. Dobra, lecimy dalej. Tu mamy jakiś nowy bieżnik. trzydzieści pięć na sto siedemdziesiąt centymetrów za dwadzieścia pięć złotych. I zobaczcie, czarno-biały, na końcu macie takie frędzelki. On jest naprawdę bardzo gruby. Czekajcie, znajdę tutaj, znajdę tutaj lewą stronę, żeby Wam pokazać, jak to wygląda. Teraz fajnie, bo tym nowym sprzętem to wszystko tak ładnie widać. Mam nadzieję, że Wy to widzicie. I tu mamy za dwadzieścia złotych trzydzieści pięć na sto osiemdziesiąt taki pomarańczowy, ale ten to już jest mega sztywny i mega taki gruby. Zobaczcie, ja nawet nie mogę tu odchylić tego. I lecimy dalej. Lecimy dalej. Tu nie dosięgam, to Wam tylko tak pokażę. sto czterdzieści na sto osiemdziesiąt za dwadzieścia pięć złotych, jeden i drugi. E, takie cieniutkie obrusy. Jeszcze wiem, że był zielony w kratkę. Tu Wam pokazywałam ostatnio te poduszki, no ale pokażę, bo może y, któraś z Was albo Wasze dzieciaczki są fankami Miki. Za trzydzieści złotych mamy taką szkatułkę. Prędzej dzieciaki, ale moja Maja też mówi, ale fajne. <laughs> I wieszaczki, wieszaczki, których jeszcze nie widziałam. osiem sztuk za pięć złotych. Zobaczcie, jaki ciekawy kolor. Taki, taki zielony, taki zielony bym powiedziała, z takim perłowym połyskiem. I czy my mamy jeszcze jakieś? Tam mamy niebieskie i jeszcze są różowe na końcu. Ale te niebieskie i różowe to już chyba inne, to chyba te, które Wam wcześniej pokazywałam. Tu mamy półeczkę z pojemnikami plastikow-, plastikowymi. A tu pokażę Wam coś, czego również nie widziałam, także naprawdę bardzo duże rzeczy. dwadzieścia pięć złotych kosztuje, e, takie pudełeczko. Pudełeczko do przechowywania, e, e, pudełeczka, słuchajcie, cztery. Cztery pudełeczka za dwadzieścia pięć złotych do przechowywania żywności plastikowe. Pokażę, pokazuję Wam te koce, które ostatnio Wam polecałam. E, takie na dwór, na trawę do położenia. Tu mamy jeszcze inne kolory, więc Wam pokażę tylko. E, tu mamy zielone i one kosztują dwadzieścia pięć złotych. Tam był różowy. Tu jest ten, który Wam ostatnio pokazywałam i tego chyba nie było u nas, nie pamiętam już. Także te mogę Wam polecić, e, na, gdzieś na położenie na trawie, bo naprawdę są świetne. Za trzydzieści złotych mamy taką ogromną torbę i ona jest taka, wiecie, kupicie sobie jakieś frytki, lody, wrzucacie do tej torby termo. Torba termo, tak. Ona jest ogromna, naprawdę. Bardzo, bardzo duża.
Poczekajcie, moja Maja mi tutaj pomoże ją y, otworzyć. Zobaczymy, jak ona wygląda jeszcze w środku. Wybaczcie tutaj, że tak to troszeczkę potrwa, no ale ona ma ten paluszek y, swój w szynie, więc musi tutaj mi pomóc złapać. Zawsze chłopcy mi pomagają, teraz pomaga mi córcia. I tu mamy, jak widzicie, y, taką dużą przestrzeń. Naprawdę tu jest, ona jest ogromna, jak się ją jeszcze tak rozłoży na dole, jest bardzo duża. Dobra. Myślałam, że są jeszcze jakieś inne kolory, ale nie ma. Ale to jest również ten kolor, gdzie możecie sobie dobrać różne rzeczy, różne kubeczki yy, i inne tam pierdółki, które już Wam pokazywałam w przeglądach. No i dobra, to już jest koniec mojego przeglądu. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Ja bardzo lubię robić takie przeglądy, gdzie są naprawdę nowości, których jeszcze nigdy nie widziałam. Życzę Wam miłego dnia. Trzymajcie się, cześć.